Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku będzie chowany w Nexusie, bo gramy sobie właśnie na irlandzkim BlockstarPlanet i tutaj gra mało osób i możemy się wszyscy spotkać właśnie w Nexusie, no i w tym Nexusie będzie chowany,
Tutaj z dekoderem, Filemoną, Ślimakiem, Oliwką, ze Strokiem.
więc chyba będzie spoko, będzie ciekawie, bo nigdy nie robiłem takiego chowanego w Nexusie. No jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie zapraszam do oglądania. Dobra, więc losujemy, kto będzie szukał, więc losuję, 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 losuję i szuka Stroczek.
Czasu w ogóle.
Strok możesz y, szukać, tylko musisz znaleźć jakieś miejsce, gdzie będziesz szukał.
trzydzieści.
Na przykład, o, wejdź do środka pszczółki, wejdź.
Może akurat tutaj.
Szybko, bo ja muszę ten.
Ja się rozłączam na...
No i tam będziesz właśnie szukał.
Nic nie znajdę.
No i mamy na schowanie, tak wydaje mi się, że pięćdziesiąt sekund optymalnie.
trzydzieści zapisać.
Napiszę mu, możesz odliczać, no i my się chowamy. Aha, dobra, muszę um, wybierać. No, zlagowało mi! Y, I agree. I on szuka, on szuka, więc możemy się chować. Ja się schowam, nie mam pojęcia gdzie, ale jest tutaj dużo
Tak.
Ja mam kryjówkę.
miejscówek, więc... O, wiem gdzie się schowam, już mam pomysł.
Ej, wy jesteście w wodzie? Ej, chodźcie tu.
Nie. Gdzie? Ja muszę
No, tutaj w
Ej, a Strok nie
być tu.
wodę.
odlicza, ja nie wiem, kiedy on będzie ten szukał.
Ja mam najlepszą kryjówkę, nikt mnie tu nie znajdzie.
Ja też mam dobrą.
No, muszę się podłączyć.
Y...
Maki, chodź tam, wiesz gdzie i powiedz, czy mnie widać.
Dobra, patrzcie, znalazłem tą miejscówkę, tutaj gdzie jest zielony klucz i tutaj będę właśnie czekał i zaraz zobaczymy, czy mnie znajdzie.
Aha, nie, bo ja się schowałam.
A wy gdzie jesteście w ogóle?
W wodzie.
Ja nie powiem, bo ja tam się nie powiem.
Czemu nie powiesz?
Ja jestem na ten.
No bo to jest taka rzeczywista kryjówka, że wiesz.
Ok.
No ale nie ma to stroka. <laughs> Ej, ale napisz, o, Strok pisze, napisz kiedy.
Nie.
Ile mam czekać. Napisz już mogę.
Napiszesz mu, je, że może już szukać. Nie znajdzie, mnie znajdzie, bo on zapomniał, gdzie jest zielony klucz i na pewno.
Halo, co chcesz? Odkurzasz? Nie, please nie, nie teraz. Nie odkurzaj, nie, nie odkurzaj. A, przynieś mi ładowarkę.
No.
Nie, nie, nie.
Ciesz się, pomagam ci liczyć.
Co to są ci ludzie? Czemu tu jest tyle potworów?
Nie musisz się uczyć.
Co? Kto tu jest? <laughs> Strok mnie znalazł!
No, no i łatwo.
Co? Gdzie ty się schowałeś?
Jej się.
Co?
No to ty szukasz.
<laughs> Nie, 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 to będzie call <laughs> fortuny.
Nie no, tego, kogo pierwszego znajdzie, ten szuka.
Nie! Nie, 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 tak się nie bawimy.
Halo, halo.
No tak.
Ja myślałem, że mam jakąś dobrą miejscówkę i nikt mnie nie znajdzie, a mnie znalazł jako pierwszego.
No to widzisz,
Ale noob.
Co za niefart, co za niefart.
bywa.
A w ogóle możecie ocenić mojego skina, taki fajny popcorn. Zrobiłem sobie.
Brzydki. Znaczy, ładny.
No ładny taki, ładny, mi się podoba. Możecie go polajkować, żeby być tutaj jakimś fejmem na tym irlandzkim B S P.
Ja mam lepszego.
No, też mam lepszego.
Dobra, ja będę sobie szukał was przy okazji.
Poszukaj mnie.
Dobra.
No, ale ty...
Pomóż trochę.
No, ale go nie ma, to ja sobie będę szukał, tak?
Fuck.
Jestem w wodzie.
O, ko kto coś był, ktoś tutaj był, nie, to jakaś kaczka, to chyba nie wie, co nie? Nie, nikt taki...
G K.
A, to oliwka!
To byłam ja.
To oliwka, no. Dobra, to w sumie taka łatwa miejscówka, to jest taka oczywista trochę.
O.
O,
O, znalazł stoi.
No aha!
stroczek, oliw, znalazł oliwkę.
No Jezu.
A gdzie ona była?
Ona była tam, gdzie się idzie do klucza niebieskiego chyba.
Klucz tam jest jakiś, tam jest prędkość ponaddźwiękowa.
A gdzie jest klucz niebieski?
Kogo już znalazłeś? No znalazł oliwkę i na razie nie wiem. I chyba, no tyle. A wy jesteście gdzieś pod wodą.
Mm, mm, mm.
Gdzie tutaj jest woda w ogóle? Co wy?
Ja nie
Nie powiem.
Ja nie jestem pod wodą.
Ja też nie. Tu nawet wody nie ma.
One mnie zostawiły.
Co? Tutaj nie ma wody.
Jest.
Ja nie jestem.
Jest tutaj woda.
Co ty robisz, Deklu?
Jest koło Blockbiorna. O, gdzie? <laughs> Znalazł cię.
Co ty robisz?
Kogo?
To Maki mamy
Nie gram w to.
A tutaj jesteś!
finał.
No.
No, ja tutaj tak się schowałam i tak mi było widać.
Znalazłem cię też. A to też cała miejscówka.
Proszę, Zuzka, Zuzka, gdzie ty jest?
Ja, ja znajdę lepszą. Pisze, że ma jeszcze półtorej minuty.
No to niech cię znajdzie.
Um.
Ale potem losujesz jeszcze raz, czy ten, czy wy, tego, kogo pierwszego?
Nie no, Kamlox szuka, no bo był pierwszy znaleziony, tak?
Nie, to będzie kolejny raz koło fortuny. Nie ma kto pierwszy znajdzie.
Nie, jeszcze mam
Dobra, daję Strokowi ostatnią minutę. Minuta ci została. Szukaj prędko. Zobaczmy, czy mi się uda.
Ale Maki nie znajdzie nas, zobaczysz.
Co?
No, gdzie wy jesteście?
Ciekawe właśnie, gdzie jest Lmaki. Jestem ciekaw. Gdzie ty, Lmaki, jesteś?
Nie, nie szukaj. Ja cię widziałam. Ja widzę twoją nazwę.
Widziałaś mnie?
No widziałam.
Co? Ty jesteś w tym kominie chyba unikornowym, nie.
Gdzie jest unicorn? <laughs> Albo to byłeś
Nie wiem.
Kikoń.
nie ty. Czekaj, nie widzę cię w sumie teraz.
Yy, a jesteś u góry czy na dole?
Nic nie widzę, nie mam podglądu. Mm, nie powiem ci, bo może się schowam jeszcze tam potem.
Nie, nie schowaś się, już cię znalazłem.
Gdzie? Nie, nie znalazłeś.
<laughs>
<chuckles>
Jezus! Dobra, ale Maki wygrała.
Hej Zuza! O, czyli Maki wygrała!
Wygrałem, aha.
Gratulacje, Strok, Maki wygrała. Dobra, więc przed chwilą był Strok, więc w drugiej rundzie będzie szukała osoba o niku Filemona. Nie wiem, kto to jest.
No ja tak.
A, Filemona, no dobra, więc Filemona schowaj się tam, gdzie ta jest Maja, w środku Mai.
Dobra. To moment.
No ja nie wiem, gdzie się mam schować, no nie.
No chowaj się.
Halo! Dobra, schowałam się tutaj.
Pięć, a no dobra, to jeszcze mam dużo czasu, to ja jeszcze mogę okrążyć tego Nexusa.
A do ilu? Do ilu liczy?
Ja wiem, gdzie on do pięćdziesięciu liczy.
No do pięćdziesięciu liczy.
Aha.
I właśnie szukam takiej...
<clears throat> No nie, odkurza.
Hmm.
Ej, słychać odkurzacz?
Jaki teraz muszę szybko tam wejść? Idę kryjówkę.
Tak.
O nie.
Hmm.
Nie słyszę.
Hmm.
Odku...
O, dobra, tutaj będzie moja miejscówka, patrzcie, niby taka, wiecie, taka, że może to jej sprawdzić, ale wątpię, bo ona raczej nie będzie tego sprawdzała.
Natalka odkurza. A gdzie ty się schowałeś?
Ona będzie taka, spra- wie, wiecie, jak się sprawdza, no to się sprawdza takie trudne miejscówki, a to jest taka łatwa i ona tutaj może akurat nie zobaczy.
Ja mam... Jestem w łatwy.
Jestem na ogonie chyba unicornu, tak?
Jestem w jakiejś monecie.
No.
Okej, policzę ile ma. O, szuka napisał.
Szuka, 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 dobra. Ej, ja mogę podgląd- podglądać, tak, zobaczymy, czy jest tutaj gdzieś.
Ja też.
<laughs> Ja jestem tak łatwo schowany.
Ja też.
No ja też, ale wydaje mi się, że i tak mogę wygrać.
Dobra, ja się boję tutaj, bo ja ciągle spadam, patrzcie. Widzicie, jak mi ślizga na tym klocku? Jest to zwykły klocek? I zaraz będzie widać mój nick i się boję o to.
Kurde! Gdzie, ej, gdzie ty?
Mój widać, ale ja jestem jakby na górze, bo jestem pod tymi przyspieszeniem.
Ej, kto szuka Filemona?
No.
No.
Ona koło mnie! Ona koło mnie przeszła i mnie nie widziała.
No, na pewno.
Serio? <laughs> Jezu.
Ona była na tej górce?
<laughs>
Co za ten? Mówiłem, że to jest taka oczywista i ona tutaj nie będzie sprawdzać i mnie nie znalazła jeszcze. Dobra, niech sobie szuka, ale to było śmieszne, że ona... Właściwie mam takie miejscówki kozackie, takie oczywiste, a niby...
Ale na której? Na której ty jesteś?
Jezu.
Ja nawet nic nie widzę, elo.
Ja jestem na takim, taki, co ma ogon taki różowy, unicorn.
<laughs> Jaki ogon.
No ogon! A co unicorn ma ogon chyba? Czy kucyk?
Gdzie ty jakiegoś tu unicorna widzisz?
Nie, to nie kucyk, nieważne. Gdzie jesteście?
Tak.
Ja, ja nadal na tym unicornie, ale mnie jeszcze nie zobaczyłem.
Ja spadłem! <laughs> Nie ma.
Ja w tej samej kryjówce co byłam.
Czemu spadłeś? Ej, ona jeszcze nikogo nie znalazła?
Bo ja- Nie,
Utknęła gdzieś.
No nie.
ej, ale się... Ona teraz mnie znajdzie.
<laughs> Lagi ma.
Ej.
Krzesło mi skrzypi.
Ona teraz znajdzie.
No ona tak chodzi, zacina się.
A, jest tu ktoś z Polski?
Co?
<laughs> Okej, okej.
<laughs>
Chyba połowę tutaj to są Polacy na tym serwerze, nie?
No, chyba.
Wszyscy to po polsku piszą.
Jezu.
Ej, ja bym wyszła i bym ją śledziła, ale...
Ja, ja, ja po połowie mapy biegałem, ona mnie nie zauważyła, nie?
<clears throat> Ona tu skacze, ona tu skacze. O
O,
Ej, gdzie ona
Jezu.
Gdzie
gdzie ty
jest?
jest? Gdzie jest?
jesteś?
Ona tu
Gdzie jest?
Gdzie ty jesteś?
Widzę ją, widzę ją, widzę ją, widzę ją!
<laughs> Ona przeszła koło mnie.
Gdzie? Halo.
Ona przeszła koło mnie też.
Ej, może ona może ma lagi, że jej nie
Gdzie ty jest?
Ona, ona idzie do mnie, ona idzie do mnie.
pokazuje.
Ja jestem na różowym y, ogonie unicorna białego.
Nie do mnie, już nie poszła. Nie, już nie poszła.
Ale...
Koło świata V I P, jest koło świata V I P.
Jezu.
Ona poszła do...
O kurde. A, to...
Ja jestem tam, gdzie jest y, klocek muchomor.
Idzie do mnie, ona idzie do mnie.
O fuck.
Tutaj jest jakiś klocek fiole...
Patrzy z góry. Chyba mnie zauważyła.
A to ja jestem jednak na fioletowym, nie różowym. Albo to jest różowy pudrowy, albo fioletowy.
Ja nie wierzę.
Spadła, no ona spadła.
Nie wiem.
Ile jeszcze minut ma?
No, ale ona słaba jest, halo.
Ej, ona jest mega słaba. Napiszę, że masz, ma jeszcze minutę. <laughs> Slabiaku. Ej,
Gdzie
Ona
ona jest mega
jestem?
mnie znalazła.
słaba. Ona mnie widziała i...
I Mak, nie biegaj, nie skacz! Widać.
Ej, nie widzicie mojego niku? Hej,
Nie.
Oliwka.
Oliwka, Filemon... O, znalazła.
Nie, zgubiłem ją.
Ale patrzcie, ziomeczkę, jaką mam oczywistą miejscówkę i ona tego nie zobaczyła.
Nade mną, ona po tych, ona przyspieszyła.
No ja wyszłam. Ja...
Ej, ale ona ma chyba takie lagi, że jej nie pokazuje niku chyba, bo jak ona tak przechodzi koło wszystkich.
<laughs> Ej, dobra, ja wam teraz udostępnię moją miejscówkę, patrzcie na to. I ona przebiegła, o, patrzcie, jest to tam na dole, mnie nie widzi.
No.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, gdzie, gdzie ona
Patrzcie,
Ładuję ją.
chodzi?
takie coś i mnie nie widzi.
Gdzie ona? Aha. Co tak? Ej, ona gdzie była?
Mi się internet Co tu, co, gdzie ty jesteś?
Gdzie przeszła?
No i ona mnie nie widziała. Ona była na tej górce tutaj i mnie nie zobaczyła. To jest taka oczywista miejscówka, a jednak...
Koniec, co?
Ej.
No dobra, koniec.
Slabiaku.
<laughs>
A to ty... To, tu jesteś, aha.
No, ja, ja tam byłem i mnie nie znalazła, wracaj.
Mhm.
Ej!
No, ja, ja jestem słaba, ja mówiłam.
Wiesz, że przeszłaś kilka razy koło mnie?
Zuzia? Ty mnie widziałaś?
Tym koło mnie przeszłaś.
Koło wszystkich przeszłaś, oprócz koło mnie.
Ej, Zuzka, patrz, pokażę ci moją
Nie.
Zuzia?
miejscówkę.
Jak to obok was przeszłam?
O, mnie też.
Patrz, patrz gdzie byłem. Ej, gdzie jesteś, Filemona?
Gdzie wy?
O tu.
Tu.
I patrz, patrz gdzie byłem, patrz gdzie byłem.
Chodź, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Tutaj sobie wchodzę i tutaj.
Czekaj, bo nie umiem wskoczyć. Jak
O, tutaj
Zuzka, ja byłam w tej
to tutaj?
byłem.
monecie.
I ty byłaś na tej górce i mnie nie widziałaś.
Zuzka, ja tutaj.
I byłaś też na dole i mnie nie widziałaś. Dobra, ziomeczki, więc postanowiłem, że w trzeciej rundzie będę ja szukał, więc ja się rozłączam i będę liczył tam na czacie do pięćdziesięciu, a wy się możecie chować. Dobra, więc teraz postanowiłem, że w ostatniej rundzie ja poszukam, żeby było też ciekawiej, więc ja będę odliczał, więc już powiedzmy, że minęło pięć sekund, więc piszemy sobie pięć. Więc teraz tak, dobra, teraz już minęło na pewno dziesięć, więc dziesięć, piętnaście. Dobra, liczymy, liczymy. dwadzieścia. I zobaczcie, że ja jestem dobry w chowanego i szybko wszystkich znajdę, mówię wam. Dobra, dwadzieścia, więc teraz już dwadzieścia pięć. Aha, dwadzieścia pięć już blokuję, no to teraz no, można napiszę tak, dwadzieścia... Nie, napiszę, teraz już jest chyba trzydzieści, więc trzydzieści. Napiszę właśnie trzydzieści pięć. Teraz napiszę czterdzieści już. Tak chyba się liczy, nie? Ja tak właśnie liczyłem zawsze. czterdzieści pięć, pięćdziesiąt. Szukam. Dobra, no i właśnie szukamy. I patrzcie, jak się właśnie szybko gra w chowanego. Więc na pewno muszę patrzeć dokładnie, gdzie inni są. Mógł się ktoś tutaj schować, ale nikt się nie schował. Wydaje mi się, że ktoś jest na pewno u góry. Yy, myślałem, że tu jakaś kaczka była. Patrzcie, może ktoś być tutaj na przykład. Ktoś może być. Co? Był tam ktoś? Nie było tam chyba nikogo. Oh my god, oh my god. Dobra, tutaj jest jakiś teleport. Czekaj, co czekaj? Dobra, czyli tutaj nikogo nie ma. Oni, oni się jeszcze chowają, bo ja tak <laughs> szybko liczyłem. Okej, tutaj na ogonie nikogo nie ma. Tutaj jest jakaś Aneta. Okej, tutaj jest ktoś, tutaj jest ktoś. Ej, to Strok jest chyba. Strok, czy to ty? Ej, to jest Strok czy nie? Nie, to nie jest on, dobra, to nie jest on, dobra, to <laughs> nie jest on. Ja w ogóle sobie pomyliłem. Czekajcie, bo on może gdzieś do góry poleciał. On mnie teraz może trollować, dobra, u góry nikogo właśnie nie widzę. Tylko że on może mieć takie coś jak dysk, ale nie widzę nikogo w powietrzu. Tu jest w ogóle jakaś dziura, ale tutaj nikogo nie ma. Ej, bo to jest trudne jednak, ja myślałem, że szybciej innych znajdę. Na pewno ktoś może być w wodzie, ale w sumie nie wiem, czy ktoś by się schował tutaj w tej wodzie. No zobaczmy w sumie. Dobra, zobaczmy, czy ktoś tutaj jest w tej miejscówce. Okej. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Tutaj nikogo nie ma. Okej, jestem na górze. Ej, gdzie oni się schowali? Nie, ja nie widzę być. Ja myślałem, że to łatwiej będzie, łatwiej będzie. A coś mi ciężko idzie. Oni się gdzieś chyba razem schowali. Albo tutaj ktoś jest? Patrzcie. Nie, bo nie dawali małych potek, więc ich tutaj na pewno nie ma. Okej, lecę sobie.
Tutaj może ktoś być! Zatrzymaj się! Dobra, zatrzymałem się. Nie no, nie mam... <laughs> Nie! Ale jestem słaby w tego chowanego. No gdzie oni są? Gdzie oni są? Ej, ja tutaj byłem. Ej, ja wszędzie już byłem. Ja dosłownie wszędzie już byłem. Wszędzie już byłem. Chyba że ktoś jest w środku tego na przykład. Nie, tutaj nikogo nie ma. Idź, czekajcie. Tutaj ktoś jest, czy nikogo nie ma? Nie, tutaj nikogo nie ma. Ej, mi się wydaje, że oni się schowali. Czekajcie, tu jest jakaś y, potka. Oni się gdzieś tam mogli, na przykład tutaj się schować mogli w sumie. Mogli. I kto tu jest? Jakiś misiek tutaj jest? W sumie nikogo więcej nie ma. Koniec! Co koniec? Ja nie mogę, idę z nimi gadać. Wy się w jednej miejscówce wszyscy schowaliście.
Tak, Zielomaki, a my jeszcze mieliśmy problem i do tego
No i w mojej.
Wszyscy się razem schowaliśmy.
grawitację odpaliłem, bo nie mogliśmy wskoczyć.
W mojej miejscówce.
A gdzie wy byliście? Gdzie takie coś jest?
No, no to na tęczy.
Co?
Ja tu byłam cały czas, a wy musieliście tak... A. No chodź tu.
Ej, gdzie to jest?
Masakra.
Do, chodź do,
Chodź tu pe do Penny Pandory.
Dalej ode mnie.
Chodź do Penny,
chodź do Penny, chodź do
Tutaj.
chodź do Penny.
Penny. Chodź tu teraz za mną, chodź tu grzecznie, no.
No tu.
Jep. Tu, tu, tu i tu.
A to oszustwo, takie wysoko nie można się chować.
No nie, nie.
Tak. Nie, nie.
Tak, tak. Jezu.
Nie można, nie można.
Co? Wy się tutaj schowaliście? To czemu waszych ników nie
Wszyscy.
No.
widziałem?
No.
Wszyscy razem. <laughs>
No nie wiem.
Czemu waszych ników nie widziałem?
Razem.
Nie wiem.
No bo jest za ścianą. Może chyba dlatego, no bo za ścianą nie widać. Czy widać? No nie widać.
Patrzcie, gdzie się schowali, ja nie mogę, dobre ziomeczki.
Ale tu wszyscy stali
Więc ja kończę odcinek, możecie stawić łapkę w górę, suba. I jak macie pomysł
Tu.
w dół.
na odcinek, to piszcie w komentarzu. I to tyle i pa!